Witam Was bardzo serdecznie. To krótkie, to krótkie jest zaproszonko na rekolekcje, które odbędą się w naszej szkole, w zasadzie w naszej parafii. Do wszystkich dedykowane jest ono wszystkim tym, którzy są przypięci do naszej szkoły lub będą mogli też, jeśli będą mieli chęci i czas, obejrzeć po prostu to, te rekolekcje. One będą bardzo króciutkie i bardzo nietypowe. Będą trwały tylko trzy dni, ale będą trwały po pół godzinki, od dziesiątej trzydzieści do jedenastej. I pierwszy dzień będzie należał do osoby świeckiej, drugi, drugi dzień będzie należał do księdza i chyba też osoby świeckiej, jak najbardziej. Natomiast trzeci dzień będzie należał do rodziny. Więc to będzie tak troszeczkę rozbite. Miejmy nadzieję, że będzie to miało ciągłość i całość. Sprawdzam przede wszystkim ten mikrofon. Zapraszam Was, ponieważ Pan Bóg cały czas chce przychodzić, między innymi przez, przez takie właśnie rekolekcje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z sali pięćdziesiąt dziewięć, z tego trzeciego tygodnia Adwentu. I co? I tak sobie myślę jeszcze, że, że szkoda, że jest tak mało osób w szkole. Że jest pusto. No, ale czekamy na wszystkich Was. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa. dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego grudnia rekolekcje adwentowe. Shalom, to jest pokój.